Czas, by odzyskać siebie. Medytacja odrodzenia i powrotu do serca. Usiądź lub połóż się wygodnie. Zamknij oczy. Weź głęboki, spokojny wdech i długi, powolny wydech. Z każdym oddechem czuj, jak twoje ciało się rozluźnia, jak napięcia z dnia powoli odpływają. Zostaje tylko cisza, spokój i ty. Pozwól sobie po prostu być tu, w tej chwili. Wyobraź sobie, że stoisz w złotym kręgu światła. To twoja energia, twoja moc, twoja prawda. Od dawna czekała, aż do niej wrócisz. Z każdym wdechem czujesz, jak twoje serce otwiera się coraz bardziej. Ciepłe światło wypełnia twój brzuch, twoje ramiona, całe ciało. I wtedy czujesz, wracasz do siebie, do tego, kim naprawdę jesteś. Nie musisz już się dopasowywać, udowadniać, walczyć. Wystarczy, że jesteś. Powtarzaj w myślach lub na głos. Odzyskuję siebie, swoją moc, spokój i radość życia. Wybieram siebie z miłością każdego dnia.
Moja energia należy do mnie. Świecę z wnętrza. Teraz wyobraź sobie, że z Twojego serca wypływa delikatne, różowo-złote światło. Rozchodzi się po całym Twoim ciele, po Twoim polu, jak fala ciepła i miłości. To światło jest Twoim początkiem, Twoim powrotem. Czujesz, że jesteś gotowa, gotowa na nowy etap, nowe relacje, nowe życie, ale tym razem w zgodzie ze sobą. Weź głęboki wdech i powiedz: odzyskuję siebie. Moje serce prowadzi mnie ku prawdzie. Poczuj wdzięczność za tę chwilę, za siebie, za odwagę, że wracasz do swojej duszy. Powoli porusz palcami dłoni i stóp. Wracaj do tu i teraz z poczuciem spokoju i lekkości. Powiedz: dziękuję sobie, dziękuję tej chwili. Dziękuję, że byłaś tu dziś ze mną. Jeśli ta medytacja przyniosła Ci spokój lub ukojenie, zostaw lajka lub serduszko w komentarzu albo udostępnij tę medytację dalej. To dla mnie ogromny znak, że to, co tworzę, ma sens. Z miłością, Karina. Medytacje Serca. Subskrybuj, by być ze mną w kolejnych medytacjach.